Cześć wszystkim, witajcie kochani znowu w Garniaku o Grach, czy też jak napisał i w komentarzu jeden z oglądających, Yakuza o grach. Bardzo <laughs> fajnie to zabrzmiało, więc postanowiłem wam to jakby przytoczyć, ale nie o tym, słuchajcie, pomysł na ten odcinek był troszeczkę inny, jednakże wyszło na to, że jednak w Garniaku o Grach ponownie, no bo co się stało? No 7 lutego miała miejsce awaria PlayStation Network, tak więc o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Pijemy energetyczne espresso i jedziemy z materiałem. No dobra, jestem z powrotem. Słuchajcie, jak to, tak jak już mówiłem, PlayStation Network przez chyba nawet ponad 24 godziny nie działał, ku smutkowi wszystkich graczy i powiem wam, że też mnie to dotknęło, bo akurat w sobotę mieliśmy plany, żeby z moim przyjacielem Emilem, słuchajcie, chcieliśmy zagrać sobie online w koopa w Punishera, w tej najnowszej Capcom Fighting Collection. I tam jest właśnie automatowa wersja beat'em upa The Punisher i ustawiliśmy się, żeby zagrać sobie, przejść grę. No i po prostu jedna wielka dupa, tak? Cały PSN nie działał, nie można było grać ani w gry, które się ma na przykład cyfrowe, kupione z Vity, bądź z PS3, bądź z PS2, bądź z PSX-a. Też nie działały wszystkie gry, które wymagają funkcji sieciowych, już nie mówiąc o grach, które wymagają online, prawda? W sensie są jakby ich core to jest online, więc to jest najgorsze. Więc powiem wam, że też mnie to dotknęło i też byłem no jednak wkurzony z tego powodu. Najlepsze były komentarze na mediach społecznościowych Sony, na przykład na platformie X. Możesz mieć trudności z uruchomieniem gier, aplikacji lub funkcji sieciowych, czyli jak to zwykle korporacje, nie przyznajemy się, że cokolwiek się dzieje, nie przyznajemy się, że cokolwiek ma miejsce, tylko uznajemy, używamy trybu przypuszczającego. Tryb przypuszczający, kurczę, dawno temu się człowiek uczył polskiego. No ale dobra, lecimy dalej, słuchajcie. I oczywiście Sony mówi dziękuję, pracujemy nad najszybszym rozwiązaniem tego problemu, dziękujemy za cierpliwość. Tak to wyglądało. Generalnie trwało to mniej więcej 24 godziny, bądź też na więcej. I co dostaliśmy w zamian? Jako rekompensatę za niedogodności spowodowane awarią Abonenci PlayStation Plus otrzymają 5 dodatkowych dni subskrypcji, za co ma zrekompensować czas, w którym nie mogli korzystać z pełnej funkcjonalności usługi. Okej, dobra, niech będzie. Już nie będę tutaj nic mówił na temat tego, czy powinno być więcej, czy to powinno być coś innego, jakaś inna rekompensata. Warto się zastanowić nad jakby clue problemu, tak? Czyli, że zobaczcie, jak wiele, jak ten cały ekosystem jest wrażliwy, jak bardzo, bardzo ciekawy materiał na ten temat zrobił Modern Vintage Gamer. W linku znajdziecie link do jego materiału. Jest to szanowany i bardzo znany zachodni youtuber, zresztą też jest deweloperem i on zawsze, też tak jak na przykład ja, Tomek, Maciek, Bartek ostatnio mniej, <laughs> ale też zachęcamy do kupowania gier na nośnikach fizycznych, zachęcamy do wsparcia. Ja też ostatnio, jak zauważyliście, ogrywam Alan Wake 2 dopiero dlaczego? Dlatego, że została zapowiedziana wersja fizyczna, kupiłem wersję fizyczną, więc teraz z przyjemnością kupiłem ten tytuł, wsparłem dewelopera, ogrywam go sobie, bo mam wersję fizyczną w pudełeczku. Tak więc no, w Modern Vintage Gamer tam się właśnie wypowiadał odnośnie natury problemu. On tam przewidywał, że to może być jakiś atak właśnie hakerski. No, na razie Sony nic nie powiedziała na ten temat. Nie dowiedzieliśmy się nic, jaki jest problem. Więc no, jedyne, co możemy oczekiwać, to to, że takie sytuacje będą się zdarzać i mogą się zdarzać coraz częściej. I problem jest taki, że zobaczcie, jak spojrzymy na PSN, ale to jest, już nie ma co patrzeć tylko na PSN, tylko możemy też spojrzeć na Game Passa i tak dalej i cały ekosystem Xboxa i ogólnie wszystkie właśnie takie ekosystemy. Zobaczcie, jak to jest wrażliwe, i teraz w takim momencie dopiero zdajemy sobie sprawę, o tym też właśnie wspominał Modern Vintage Gamer, zobaczcie, jak wiele z tych części tych ekosystemów zależne jest od bycia online. Zobaczcie, jaki to jest ważne i jak to wpływa na nas, na nasze gry, na ten teoretycznie nasze posiadanie, tak? Czyli te wszystkie cyfrowe wersje, w których my nie mamy gier, tylko mamy licencję na użytkowanie tej gry. Tak więc pamiętajmy o tym i warto by było sobie przypomnieć i jakby przemyśleć, bo ja wiem, że fajnie, że naprawdę super jest mieć cyfrową grę, bo ona nie zabiera nam miejsca, bo coraz mniej miejsca mamy w domach, tak? Nie chcemy tego trzymać. Z jednej strony to rozumiem, tak? Ale z drugiej strony to jest jakby, czy na pewno chcemy oddawać własność kosztem wygody? Zastanówmy się nad tym. Proszę was, was jako graczy, Usiądźcie i pomyślcie, czy ta pseudowygoda jest warta tego, żeby wyzbyć się własności, bo to właśnie w ten sposób to działa. Krok po kroku wam się daje wcześniejszą premierę, bo możecie zainstalować cyfrową wersję wcześniej. Nie musicie iść do sklepu, oczywiście. Wszystko jest wygodne. Potem wygoda odpalania, bo nie chce się wstać, i wziąć płyty i tak dalej. I w pewnym momencie, słuchajcie, tak już patrząc na całe nasze życie, to, co się dzieje, ja ostatnio słyszałem, że nie wiem, czy to była dyskusja o AI, czy co, i właśnie mówiono, że te wszystkie cyborgi, które za jakiś czas mogą być jakby ludzkimi asystentami, bo nie oszukujmy się, to wcale nie jest jakiś taki science fiction, tak, żeby humanoidalne roboty, które już teraz są w pełni jakby funkcjonalne i programowalne, na przykład, nie wiem, ostatnio Chińczycy podobno mają taką armię z robotycznych psów sterowanych przez AI, które potrafią podobno wytrzymać do 800 stopni Celsjusza, czyli na przykład jakieś akcje, gdzie w pożarze trzeba ratować ludzi, bądź też, nie wiem, jakieś skażenia chemiczne i tak dalej. I wyobraźcie sobie, że no mamy za x czasu takie humanoidalne humanoidalne roboty asystują nam ludziom i słyszałem taką opinię, że one powinny nas wyręczać w takich codziennych rzeczach, na przykład żebyśmy my mieli więcej czasu. I słuchajcie, usłyszałem takie coś, że ktoś tam powiedział, no, że odprowadzanie dzieci do przedszkola. Ja sobie myślę, kurde, ze wszystkich rzeczy, które myślę, że za x czasu, za jakiś czas, załóżmy jakbym miał dzieci i ktoś, kto ma dzieci, to chyba te wspomnienia z czasu spędzonego z dzieckiem, z potomkiem, właśnie to są te momenty, kiedy na przykład odwozi się dziecko do przedszkola albo odprowadza się do przedszkola. To jest chyba ten czas, który za jakiś czas, za kilkanaście lat, za kilkadziesiąt lat, kiedy te dzieci, jak to się mówi, wyfruną z domowego gniazda, ludzie będą wspominać, że to będzie ich wspomnienie. I co? Chcemy oddać to maszynie i pozbyć się tego na korzyść kilkunastu minut dodatkowych w czasie dnia? No powiem wam, że no zatrwożyło mnie to. I tak wracając do tematu gier, słuchajcie, czy aby na pewno chcemy tą quasi wygodą zapełnić sobie i w zamian za brak posiadania? Bo tak jak mówię, to wszystko jest po kolei rozmontowywane i my jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Nam się wmawia, że to jest wygoda. Ja wiem, że wielu z was napisze w komentarzach oczywiście, co ty pierdolisz w jakiś, nie wiem, jak to mówią, boomerze. A, boomerze. No ja akurat boomerem nie jestem, nie załapałem się, bo jestem trochę za młody, ale no pewnie takie teksty powiedzą, że no nie, odklejony i tak dalej. Ale ja bym bardziej... Wiem, że wiele rzeczy w dzisiejszych czasach jest fajnych, jest bardzo przydatnych, wygodnych, które nam dodają więcej czasu, dzięki czemu możemy coś skrócić i tak dalej. Ale ja uważam, że powinniśmy trzymać się fizycznych nośników, bo one są nasze. I tak samo właśnie wybaczcie taką dygresję od tematu dzisiejszego odcinka, tak samo właśnie z usługami. Nie pozwólmy i starajmy się, żeby jak najmniej tego było właśnie zależne od online, bo no, w takim momencie w większości przypadków nie możemy no, nic zrobić, bo tutaj, nie wiem, jakaś gra wymaga połączenia z serwerami i tak dalej. I potem budzimy się i okazuje się, że nic nie działa. Pamiętajcie, wspierajcie fizyczne nośniki. No, uważam, że to jest bardzo ważne dla naszej branży i takie sytuacje, no niestety będą się powtarzać. Bardzo jestem ciekaw, jak Sony, czy w ogóle cokolwiek Sony powie na ten temat, co się stało, czy wyjaśnią. Obstawiam, że schowają to pod dywan, zamiotą to pod dywan i niczego się nie dowiemy. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Zachęcam was serdecznie do komentarzy. Pijemy ostatni łyk energetycznego espresso. Bardzo dobre. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, jak to was dotknęło. Możliwe, że was też dotknęło to te problemy z PlayStation Network. No i z chęcią podyskutuję w komentarzach. Zostawcie kciuka, a jeśli jeszcze do tej pory nie subskrybujecie, zachęcam serdecznie, żebyście nie przegapili materiałów w tym stylu, bądź też innych. Pozdrawiam was serdecznie, miłego dnia. Hej, cześć, trzymajcie się.